Esmeralda, wracasz do oktagonu Fame M M A po porażce z Martą Linkiewicz.
Mhm.
Czy czujesz się silniejsza, czy wyniosłaś z tej walki nauczkę?
Na pewno wyniosłam z tej walki nauczkę. Teraz przygotowuję się znacznie mocniej, bardziej. Natomiast też nie chcę mówić, że lekceważę Ewelinę, bo no, daję chyba też z siebie wszystko. Więc ta walka myślę, że będzie ciekawa i na pewno będzie trwała dłużej niż trzydzieści sekund. No chyba że któraś z nas znokautuje się <laughs> wzajemnie. Nie wiem, ale sama jestem ciekawa tej walki, nie mogę się doczekać, po prostu aż wejdę do tego oktagonu i zrobię swoje. Teraz czuję się bardziej przygotowana. No zostały jeszcze ile? trzynaście dni, tak? Do, do walki. No niby to nie jest długi okres czasu, natomiast przez trzynaście dni można jeszcze ładnie parter poćwiczyć, ładnie poklepać i pójdę po swoje, pójdę po zwycięstwo. No co mam ci powiedzieć?
Mówisz o poćwiczeniu parteru y, o sobie, czy mówisz o przeciwniczce?
Nie, no na sobie, wiesz, no na przeciwniczce oczywiście.
Nie, nie, mówię, czy mówisz o sobie, że ty poćwiczysz parter, czy że przeciwniczka powinna, żeby się na ciebie przygotować?
Ja nie wiem, jak ona się przygotowuje do tej walki, ja nie śledzę jej profilu, także ona chyba za bardzo również nie wrzuca um, jakichś informacji odnośnie tego, jak trenuje. Podobnie jak i ja. Um, także to będzie jedna wielka niespodzianka, jak znajdziemy się w tym oktagonie. Mam nadzieję tylko, że się nie zabijemy, no w sumie mamy jeszcze dla kogo żyć, nie? <laughs>
Okej, Ewelina, y, ja tylko patrzyłem na twoją reakcję, kiedy Esmeralda mówiła o, tych, o tym, że ta walka nie skończy się w trzydzieści sekund i kiwałaś głową, czyli rozumiem, że ty masz inny plan na tę walkę.
E, Chciałam w ogóle na początku przeprosić, że tutaj się z nikim nie przywitam, ale byłam <laughs> znowu tak zestresowana, że o tym nie myślałam.
Spokojnie. Publiczność ci wybaczy. Za trzy cztery zrobią A. O, trzy cztery.
<laughs> Dzięki.
No, widzisz.
E, tak, e, odnośnie e, twojego pytania. Mm, Na początku chciałam się, można powiedzieć, że trochę pobawić w tym ringu i tak dalej, ale potem, co Monika pierdzieliła na swoim Instagramie, na swoich live'ach na mój temat, totalne bzdury, nie mam do niej za grosz szacunku i po prostu chcę skończyć tą walkę jak najszybciej.
Szacunku to nie masz również sama do siebie, więc w sumie brak,
Ty również idź na swoje stronki, watch me more, kurwa.
więc w sumie brak szacunku masz trochę we krwi, nie?
Idź pokazać cycki, a nie tutaj się wysmętniasz.
Przynajmniej mam cycki, a nie zwinę.
No ja też, wow.
Słuchaj, Słuchaj, e, brak szacunku masz we
To była krótka dyskusja o anatomii kobiecej.
Ja cię nie będę słuchać, zamknij się już, bo prowadzimy konferencję i teraz nie masz głosu.
krwi. Zwłaszcza... Zwła... <laughs> Zwłaszcza gdy po dwóch godzinach mówisz, że uprawiasz seks z miłości, a po dwóch godzinach obciągasz w busie z Warsaw Shore jakiemuś nieznajemu kolesiowi.
A ty wydałaś swoją kamasutrę.
Na Kamasutrze jestem na okładce, ponieważ działałam jako fotomodelka.
Oto. Monika, chodź, daj jej kukurydzę, niech pokaże, jak opierdala kolbę.
<laughs> Drodzy Państwo, mi się tylko podoba, że tutaj...
To jest taki zawód, którego ty nigdy byś nie mogła uprawiać.
Pokaż, pokaż. No ja bym nie chciała takiego zawodu.
Słyszałam, a, ja, a jak twoje nitki na nogach, słuchaj?
Boże, przepraszam, że tutaj e, musiałam wejść. E, Ewelona, współczuję ci, współczuję ci, bo to jest kurwa sam kwas, który musisz rozdeptać na macie.
No ostatnio byłaś bardzo, bardzo niemiła.
A tobie weź se opierdol tą kukurydzę na ciepło, bo masz, bo masz usta jak co?
Czyli, czyli ja mam kwas, tak? Pizdę w łóżku.
U, u, drodzy Państwo!
Dupa pawiana.
Patologio!
Dobrze, proszę
Ze
No chodź, pokaż jak
spokojnie, spokojnie.
sceny.
trenujesz. Chodź, pokaż, pokaż, chodź.
Ze sceny. Chcesz zabłysnąć, kurwa.
No chodź.
Kultury, dziewczyno.
No chodź, pokaż umiejętności.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Tutaj jest przestrzeń, przestrzeń dla zawodników.
Kultury.
Proszę podać dalej, proszę podać dalej. Żadna kukurydza...
Boże, wieś tańczy i śpiewa.
Jesteś taka mądra tylko w gębie.
Wieś tańczy i śpiewa.
Drodzy Państwo, pragnę tylko zapewnić, że żadna kukurydza...
A kto tu wpuszcza takie małpiszony, kurwa? Zo już zamknięte.
A ciebie kto tu wpuścił?
Zo już zamknięte.
Dobrze, dosyć, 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 drogie panie, dosyć, dosyć. E, dziękujemy serdecznie, tylko chciałem powiedzieć, że żadna kolba kukurydzy nie ucierpiała przy kręceniu drugiej konferencji Fame M M A. E,
Widzę, że tutaj kolba ma układy. Ewelina z kolbą. W sumie się nie dziwię.
no, ja chciałem, ja chciałem powiedzieć, bo ostatnim razem ty także przyprowadziłaś gościa tutaj na konferencję. E, gdzie posiałaś, gdzie...
Tak, ale on był bardzo, bardziej kulturalny niż to, co przed chwilą się pojawiło tu na scenie. Nie wiem, czy to była kobieta, czy to był mężczyzna.
Możesz nie obrażać ludzi? Trochę elokwencji i kultury.
O kurwa, wreszcie zrozumiałaś definicję tego słowa. Brawa!
Ty w końcu powinnaś zacząć rozumieć to, co mówisz.
Kochanie, ty sama nie wiesz, co ty mówisz.
Dobrze, drogie panie, wrócimy jeszcze do was, wrócimy jeszcze do was.
Ale ci najebie na ringu, kurwa, już nie mogę się doczekać.
Dobrze, że za marzenia nie karają.
Dobrze.
Kurwa, już nie mogę się doczekać tego momentu.
Dobrze, drogie panie, wrócimy do was.
Boże, to będzie walka.
Niestety muszę teraz przejąć ster i lecimy z kolejnym pytaniem, bo nie chcemy dopuścić do...
Raz, dwa, trzy, znikasz. Ty, a jak te twoje nitki na nogach odchudzające?
Esmeraldo?
Powinnaś w nie zainwestować, bo celulit to ci się rozjeżdża nieźle, kochanie.
A co?
Esmeraldo?
Śledzisz mój profil?
Dziewczyny, bo wam, bo wyłączymy wam mikrofony, bo wyłączymy wam mikrofony.
Widziałaś mnie nago?
To jest konferencja dla wszystkich.
Widziałaś mnie nago, co? Przerobiona dupo? Kurwa, szkoda, szkoda, że twojego...
Odezwała się naturalna!
Z... Ej, kurwa!
I wyłączone mikrofony, dobrze. Eee, Ewelina, pytanie do ciebie, bo tak naprawdę nie zdążyłem zadać ci pierwszego pytania. Eee, Jesteś nową twarzą w dywizji kobiet Fame M M A. Na pewno miałaś okazję oglądać poprzednie walki kobiet. Jakie masz przemyślenia na ten temat? Czy dobrze wpiszesz się w to towarzystwo, czy też będziesz zupełnie inną, nową jakością?
Y, Ja po prostu jestem sobą. Jak się wpiszę, to zobaczymy dwudziestego szóstego października. Mam nadzieję, że pozytywnie. Czas pokaże.
Okej, tak po prostu. No to spodziewałem się więcej po tym ostatnim wyłączeniu mikrofonów, ale dobrze. E,
Teraz wiesz, muszę uważać, żeby mi znowu nie wyłączyli.
Dobrze, dobrze.
<laughs>
Esmeraldo, w takim razie pytanie do ciebie. No też zdajesz sobie sprawę z tego, że jesteś osobą kontrowersyjną, bardzo, bardzo różnie odbieraną.
Ja?
No właśnie. Wiele osób czekało na twój powrót i bardzo się z tego powodu cieszy, ale jest też masa, masa widzów, którzy nie są ci przychylni. Jak radzisz sobie z hejtem, którego jest wokół ciebie sporo i czy spotykasz się z jego przejawami tylko i wyłącznie w internecie, czy też w realu?
To był pierwszy przypadek tutaj, nie wiem, czy to był mężczyzna, czy kobieta, um, która w życiu realnym, nie wiem, miała do mnie jakiś problem, nie znając mnie osobiście. Tak naprawdę nie wiem, o co jej chodzi, ponieważ nie znamy się, ale nie będę tego drążyła, bo jest nikim. Może tylko oglądać mnie tutaj mówiącą do niej. E, więc pomijając ją, nie, no też nie będę mówiła, że przyzwyczaiłam się do hejtu, no bo hejt, nie ukrywajmy, jest bolący, tak? No na pewno dotyka każdego, um, każdą osobę, która pokazuje się w internecie. E, nie jest przyjemny, natomiast no to już jest praktycznie drugi rok e, i muszę się mierzyć z tym, co wypisują w internecie, natomiast staram się tego nie czytać, bo to ludzie, ludzie inteligentni mają lepsze, lepsze rozrywki niż pisanie tak negatywnych komentarzy i wyzwisk w stosunku do, do innej osoby. Więc staram się nie przykuwać do tego jakiejś większej uwagi.
A czy rozróżniasz konstruktywną krytykę od hejtu, czyli takie bardziej rzeczy na zasadzie dobrych rad y, niż po prostu tam zwykłych wyzwisk?
Oczy... Tak. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
I starasz się jakoś tam te dobre rady brać do siebie, czy, czy po prostu żyjesz po swojemu i, i nie patrzysz na to?
No kurczę, no każdy z nas żyje po swojemu i ma do tego absolutne prawo. Ja żyję według własnych reguł, według własnych zasad. Hejt jest no, nieodłącznym, nie oszukujmy się, no hejt jest nieodłącznym tutaj wyznacznikiem bycia osobą medialną. No niestety każdy z nas, nie tylko, nie tylko ja, natomiast myślę, że każda osoba siedząca tu właśnie w tym momencie przy stole zmaga się z hejtem, tak?
Ale Monika sobie z tym nie radzi i dlatego wszystkich blokuje.
Ostatnio było bardzo głośno o Wojtku. Sorry, Wojtek. <laughs>
<laughs> Sorry, Wojtek. Chociaż raz nie ja, nie?
Natomiast no teraz Wojtek może się wypowiedzieć na temat hejtu, tak? Bo myślę, że go jednak w jakiś sposób dotknął.
No to wypowiedz się, Wojtku, pewnie.
Znaczy, to jest zjawisko nieodłączne, to naprawdę, kurczę, teraz poruszyliśmy tak głęboki temat.
O kurwa.
Myślę, że każda osoba publiczna zmierzy, zmierzy się na pewno przynajmniej raz z hejtem. Też zachęcam was, żebyście mm, też pomyśleli, zanim ocenicie jakąś osobę, może zagłębili się w ten temat, zobaczyli, jak się ona może poczuć. Ale myślę, że konferencja Fame M M A tutaj nie jest do końca takim miejscem na takie